Coraz częściej w produkcjach telewizyjnych i filmowych wykorzystuje się ujęcia z lotu ptaka. Kiedyś, żeby osiągnąć taki efekt, trzeba było wynająć helikopter. Kosztowało to majątek. Potem pojawiły się dużo tańsze drony. No dobrze, ale co zrobić, żeby filmowiec, amator mógł przenieść z powietrza doskonałej jakości zdjęcia i jeszcze lepszą stabilizację po prostu na ziemię? Okazuje się, że w dzisiejszych czasach to żaden problem. Wystarczy kupić taki gadżet D J I Osmo. D J I Osmo składa się z wyprofilowanej rączki, na której znajdziemy wszystkie niezbędne przyciski do sterowania, oczywiście kamerą. Oprócz tego taka kamera w kształcie kulki przymocowana jest do głowicy trzyosiowej. Dysponuje ona obiektywem o ekwiwalencie ogniskowej dwudziestu milimetrów, co daje kąt widzenia dziewięćdziesiąt cztery stopnie, a jasność wynosi f dwa osiem, a więc nie jest to zbyt jasna kamera. Zastosowany w kamerze sensor Sony Exmor R jeden dwie trzecie cala ma efektywną rozdzielczość ponad dwunastu milionów pikseli i jest w stanie rejestrować wideo cztery K w tempie dwudziestu pięciu klatek na sekundę, a U H D w tempie trzydziestu klatek na sekundę. Maksymalna przepływność rejestrowanego materiału wynosi sześćdziesiąt megabitów na sekundę. Kamera D J I Osmo nie wymaga do pracy drona, a smartfon również nie jest niezbędny. Jednak jeśli zechcemy z niego skorzystać, to mamy do dyspozycji bardzo wygodne mocowanie na brzegu uchwytu D J I Osmo. Natomiast komunikacja ze smartfonem realizowana jest przez Wi-Fi. D J I Osmo. Zobaczcie, jak pięknie działa ta stabilizacja. W tej chwili zejdę po schodach i spróbuję Wam coś więcej opowiedzieć o tym sprzęcie. Na uchwycie z przodu jest taki spust, jak w pistolecie. Jego dwukrotne naciśnięcie spowoduje, że kamera ustawi się do pozycji wyjściowej. O, na przykład teraz naciskam. Zobaczcie już, co widzimy? Mamy właśnie schody, po których za chwilę będę schodził. Kolejna rzecz. Trzykrotne naciśnięcie tego przycisku spowoduje, że kamera ustawi się do selfika. Tak. Moi drodzy, ten sprzęt waży prawie pół kilograma i wierzcie mi, że jeżeli będziecie chcieli nagrywać dość długi materiał, takiego master shota bez żadnych cięć, może Wam szybko zmęczyć się ręka. Co do długości nagrań, no to musicie pamiętać o tym, że tutaj mamy niewielki akumulator, który pozwoli nam na godzinę pracy tą kamerą, ponieważ jego pojemność wynosi dziewięćset osiemdziesiąt miliamperogodzin. Ale zabawa, przyznacie, <laughs> haha, jest przednia.
Pozostałe możliwości kamery są podobne jak innych urządzeń tego typu. Możemy fotografować także w trybie seryjnym, wykonywać nagrania slow motion, zdjęcia panoramiczne, korzystać z automatycznego bracketingu ekspozycji. Dostępne czułości I S O mieszczą się w zakresie od stu do tysiąca sześciuset dla zdjęć i do trzech tysięcy dwustu dla wideo. D J I Osmo niestety ma także dwie wady. Pierwszą jest mikrofon, który jest wbudowany w obudowę tego urządzenia, który niestety zbiera głównie hałas, jaki robią silniczki zainstalowane w środku. Druga wada jest bardziej poważna, ponieważ z pierwszą możemy sobie poradzić w ten sposób, że montujemy tutaj zewnętrzny mikrofon. Natomiast jego cena jest dość wysoka. Za ten gadżet musimy w tej chwili zapłacić około trzech tysięcy złotych. A więc okazuje się, że dla filmowca amatora to ciągle może być produkt niedostępny. Ale z tym problemem doskonale radzi sobie polski rynek, ponieważ możemy kupić w sklepie po prostu samego gimbala, do którego możemy zamontować każdy smartfon, a także kamerę GoPro. Jest rączka, jest stabilizacja, która działa naprawdę nieźle, nie tak dobrze jak w D J I Osmo, ale do amatorskich nagrań w zupełności wystarczy. W rączce schowany akumulator o pojemności tysiąc pięćset miliamperogodzin. Pozwoli nam to na dziewięćdziesiąt minut nagrań. Kosztuje trzy razy mniej, bo około tysiąc złotych. D J I Osmo to naprawdę fantastyczny gadżet. Jeżeli ktoś chce rozwinąć skrzydła w swoich amatorskich nagraniach wideo, D J Osmo może mu się przydać. Ale musicie pamiętać o jednym. Sprzęt to nie wszystko, bo żeby zostać profesjonalnym steadicamowcem, musimy się szkolić. Szkolić przez wiele miesięcy, a czasami przez wiele lat. Ale moim zdaniem naprawdę warto, bo efekt jest powalający. W hangarach Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych znajduje się wiele ciekawych samolotów. Jednak jeden z nich zasługuje na szczególną uwagę. To prezydencka maszyna Air Force One. Tak, wiem, że już jest dawno po świętach, ale chciałem Wam się pochwalić, jaki prezent dostałem od świętego Mikołaja. Najnowszy smartwatch Motorola Moto trzysta sześćdziesiąt drugiej generacji.